Cześć, jestem Magda. Zapraszam do swojego ogrodu. Dziś zajmiemy się aranżacją mojego niedawno powstałego, cienistego zakątka z ławką. Postawimy oczywiście na styl angielski. Donice z terakoty i betonu, wiklinowe kosze, rośliny o różnych kolorach liści i teksturach, a do tego stylowe dodatki. Gotowi? Idziemy. W ogrodzie wciąż jest sporo koloru i to kolor będzie myślą przewodnią przy tworzeniu tego cienistego miejsca wypoczynku. To niebywałe, jak kilka prostych zabiegów i dekoracji potrafi zmienić wygląd przestrzeni. Sami zobaczcie. Tu ujęcie przed, a tu po. Tą przemianę zaczęłam od donicy. Kupiłam ją na ostatnich przecenach w Castoramie. Jest z terakoty, więc przed obsadzaniem pomalowałam ją impregnatem do cegły. A potem to, co lubię najbardziej. Wizyta w centrum ogrodniczym, gdzie zachwyciły mnie żurawki w obłędnych kolorach. Wybór był bardzo trudny. Przetestowałam kilkanaście kombinacji. Na początku na element pionowy wybrałam krzaczastą formę śliwy Pissardi, ale ostatecznie zdecydowałam się na kalinę bodnancką Dawn. Jesienią zmienia kolor na czerwono-fioletowy, a wiosną kwitnie pięknie w kwietniu i cudownie pachnie. Okej, bierzemy się do sadzenia. Na tak dużą donicę zużyłam cały pięćdziesięciolitrowy worek ziemi do roślin ozdobnych. Kalinę sadzę w centrum, wcześniej rozplątując nieco jej korzenie. Żurawki sadzę wokół kaliny, dokładnie przysypując bryłę korzeniową ziemią. To kompozycja całoroczna. Żurawki świetnie zimują w donicach. Kalina może rosnąć w donicy kilka lat.
Na koniec wszystko dokładnie podlewam. Ok, teraz odnowimy trochę moje kilkunastoletnie mebelki ogrodowe z Ikei. Najpierw usuwam starą farbę, a następnie zabezpieczam je olejem. Wydobędzie on ich naturalny kolor, który pasuje do mojej angielskiej ławki z odzysku. Czas na ustawianie donic i mebli. Po obu stronach ławki postawię wiklinowe kosze z tujami Danika. Wprowadzi to trochę symetrii. Nową donicę ulokuję z przodu, obok schodów. Za nią wcześniej ustawiłam paprotkę na pieńku dębowym. Teraz czas na odnowione meble. I jeszcze jedna donica. Jest plastikowa, ale świetnie imituje beton. Rośnie w niej hosta Christmas Tree. A teraz dodatki. Poduchy w kolorze beżu i granatu z Pepco i Ikei. Od razu robi się przytulnie. Na stole postawię wazon z Juska z hortensjami bukietowymi Phantom oraz mosiężną miseczkę z targu staroci. Kamienny aniołek pasuje tu stylem. Dodałam jeszcze jedną glinianą donicę z czerwoną begonią i dwa białe lampiony z Pepco. Rozjaśnią ten kąt. Jak Wam się podoba? Dajcie znać w komentarzach. Ja chętnie wypiję tutaj jutro poranną kawę. Jeśli wideo Ci się podobało, daj kciuka w górę. Będzie mi też niezmiernie miło, jeśli zasubskrybujesz mój kanał. Dopiero zaczynam swoją przygodę na YouTube i to dla mnie bardzo ważne. Do zobaczenia za tydzień.